Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Dość łatwo w przytoczonej przez Jezusa przypowieści skupić się na wytrwałości w modlitwie, której skutkiem jest wyproszenie tego, o co prosimy. Tak, jakby wytrwałość miała być sposobem na Boga, kluczem do sukcesu. Tymczasem w zdaniu poprzedzającym nie ma mowy o osiągnięciu efektów, ale o tym, by zawsze się modlić i nie ustawać. W podsumowaniu słyszymy zapewnienie o wzięciu w obronę, troskę Boga o nas, co niekoniecznie musi wiązać się z natychmiastowym rozwiązaniem wszystkich problemów. Jednocześnie możemy po raz kolejny zmierzyć się z tym, że czasem o wiele łatwiej zaufać nam drugiemu człowiekowi, chociaż może nas zawieść, niż Bogu, który zawsze się o nas troszczy i czuwa w każdej minucie.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.